Podczas czwartej nocy przychodzimy do Nazaretu. Nazaret to miejsce na końcu świata. Miejsce pomijane, bez znaczenia, które nie było nawet warte tego, aby zaznaczać je na mapach. Również i my często możemy w naszym życiu czuć się tacy bez znaczenia, czuć się zupełnie pomijani, niedostrzegalni, czasem nawet niewidzialni dla innych. Tymczasem przychodzi Bóg, posyła swojego anioła i mówi do Maryi po imieniu. Widzimy zatem, że Bóg nie tylko dostrzega to opuszczenie tego miejsca, byśmy powiedzieli opuszczenie mojego serca, moją samotność, ale również woła mnie po imieniu. Kiedy czujemy się zupełnie osamotnieni, pozbawieni znaczenia, pozbawieni miłości, to wówczas nieustannie pragniemy jakiejś zmiany w życiu. Najlepiej natychmiastowej, radykalnej, zmiany, która wyrwałaby nas z tego miejsca, w którym jesteśmy, z tej rzeczywistości. Chcielibyśmy być stworzeni na nowo. I bardzo często tłumaczymy się tym, że nie mamy czasu na taką zmianę, ponieważ życie toczy się dalej, ponieważ trzeba jakoś żyć. Tymczasem jest to pozór, jest to jednak takie samooszukiwanie się, ponieważ nie chodzi tutaj o brak czasu, ale o brak kierunku. Kiedy znamy kierunek, to wówczas łatwo nam przychodzi znaleźć czas, aby iść w jego stronę, aby zrealizować to wszystko, w czym zawiera się ta upragniona zmiana. Powiedzieliśmy, że Bóg przychodzi i woła po imieniu. Woła po to, aby zaproponować zmianę kierunku według własnej perspektywy, według własnego planu. Dla nas przede wszystkim tą zmianą kierunku, jaką możemy odczytać w naszym życiu, jest przede wszystkim zwrócenie uwagi na to, czy istnieją jakieś znaki, czy istnieje coś, co nam wskazuje ten kierunek. W naszym przypadku będzie to 10 przykazań Bożych. I spójrzcie, że dla wielu ludzi, nawet wierzących, te 10 przykazań stanowi jakiś taki wielki ciężar. Stanowi coś, co jest opresją, co nie pozwala żyć w pełni. I mimo tego, że odrzucają te przykazania, to okazuje się, że ich odrzucenie nie prowadzi do życia w pełni, nie prowadzi do szczęścia, a czasem wręcz prowadzi do tragedii. Tymczasem Bóg, dając te przykazania, pokazuje pewien kierunek. I możemy spojrzeć właśnie na te przykazania nie tyle w duchu jakiegoś prawa, co w duchu obietnicy. W ten sposób, że Bóg, mówiąc do nas po imieniu, Zwraca nam uwagę na to, że jeżeli będziemy blisko Niego, jeżeli będziemy żyli w Jego obecności, to wówczas te przykazania staną się obietnicami. To znaczy, jeżeli ja będę blisko Boga, będę starał się żyć z Nim, to wówczas ze względu na Niego, na tę miłość, którą będę otrzymywać, nie będę cudzołożył, nie będę mówił fałszywego świadectwa przeciw drugiemu, nie będę zabijał. Słowo obietnicy, którego nie da się zrealizować własną mocą i własną siłą. Jedynie wtedy, kiedy oprzemy się na Bogu, kiedy poprosimy o pomoc, o siłę, to wówczas wtedy będziemy w stanie tę obietnicę przyjąć, będziemy w stanie tą obietnicą żyć i ją zrealizować. To oczywiście zależy wszystko od nas, od naszej wolności, od tego, czy rzeczywiście chcemy jakiejś zmiany w życiu. Bardzo wielu ludzi boi się śmierci, a tymczasem trzeba bać się bardziej nieprzeżytego życia. Trzeba bać się życia, które rzeczywiście jest takie beznadziejne, które jest bez smaku, które nie ma kierunku i celu. Dlatego Jezus przychodzi, aby wskazać kierunek zmiany, aby wskazać na to, że ta obietnica szczęścia Bożej obecności jest możliwa i właśnie ona się realizuje. I każdy, jeżeli tylko chce, może rzeczywiście przejść przez życie, dając innym miłość, przynosząc pokój i stając się źródłem życia dla innych ludzi. Przyjmijmy zatem dzisiaj, w tę czwartą noc, 10 przykazań jako obietnicę. Postarajmy się zobaczyć je w świetle obietnicy. Być może na nowo usłyszeć je jako obietnicę, że jeżeli będziemy blisko Boga, blisko Jezusa, to wówczas będziemy mieć siły ku temu, aby właśnie żyć w taki sposób. Odwagi. Nie bójcie się. Pan jest blisko.